Czekałaś. Na co? Nadal masz szansę.
To zadanie dla skalpela, nie młota.
Czemu to zrobiłaś?
Nie pozwól, żeby stała się tobą. Bierz dziewczynę i uciekaj.
Nie mogę już brać w tym udziału. Obiecałem Dianie, że będę cię chronił. Tak.
Hotel Terminus. Pokój 899. No więc pogadałem z ptaszkami, ziomek, i w odpowiedzi wyćwierkały mi imię. Blake Dexter. VIP przemysłu zbrojeniowego, który najwyraźniej mocno zainteresował się dziewczyną. Dexter mieszka na najwyższych piętrach hotelu Terminus. Jego ochrona nikogo nie wpuszcza. Niemniej, człowiek o twoich umiejętnościach i zasobach powinien się tam z łatwością dostać. Powodzenia!
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej misji w Hitman Rozgrzeszenie. Tak, to jest tym razem przechodzimy misję Terminus, Hotel Terminus. Musimy dostać się do górnego piętra, więc najpierw może wejdźmy do środka. Tak jest. Jak widać tutaj jest lepiej, bo już deszcz nie pada, więc fajnie, że nie musimy po podłożu chodzić. Poczekajmy, aż się zamkną te drzwi. Okej. Teraz możemy wejść tutaj przez tą kratkę i myślę, znowuż jakieś wdzianko trzeba zdobyć, no bo tak w gajerku pokazywać się to tak trochę nie bardzo, kurczę. Mogą nas rozpoznać wtedy, znaczy na pewno nas rozpoznają, jak nas zauważą. W każdym razie dobra. Tutaj jest jeden strażnik, znaczy w sumie dwóch. Jeden stoi w miejscu, a drugi patroluje teren dookoła. No i trzeba trafić w taki moment, abyśmy mogli przejść. A po co byśmy mogli przejść? Po dowody. Tak, na samym wstępie misji zbierzemy sobie już dowody, proszę bardzo. Mamy dowody. Super, to już będzie z głowy. Teraz musimy dostać się na dół, ale znowu trzeba uważać na tego strażnika. Tak jest. On tam sobie poszedł w koło, ale to już nas nie interesuje. My wchodzimy sobie na dół. No i tutaj też trzeba uważać na paru kolesi, mianowicie na takiego szefa woźnych. On gdy tylko nas zobaczy, od razu nas rozpozna. Więc trzeba na niego uważać. Okej, dobra. Więc idziemy teraz tutaj na wprost. Tak jest. I mamy tutaj kolejne wdzianko, które nam pomoże łatwiej się przedostać przez ten teren, gdyż jest tutaj za dużo strażników w naszym poprzednim przebraniu, tak więc po to żeśmy sobie to przebranie zmienili. Dobra. Skoro mamy już te przebranie, to czas by było udać się do windy, ale najpierw trzeba poczekać, aż ten koleś sobie stąd pójdzie w cholerę, gdyż jak widać ma nasze przebranie. No i gdybyśmy podeszli do niego, by nas rozpoznał. Jeszcze można by było się instynktem wyratować, ale po co? Tak. Szkoda instynktu. Dobra, mamy windę.
Czy ty przypadkiem nie chodziłeś z moją siostrą?
Ale zanim to najpierw ją... Czekajcie. No, koleś się odwrócił. Tak, najpierw trzeba windę wezwać oczywiście. I teraz musimy poczekać, aż zjedzie na sam dół. Dobra, teraz wezwaliśmy windę, no i czekamy, aż zjedzie na sam dół. Chowamy się tutaj mniej więcej w tym miejscu. No i czekamy, czekamy, aż zjedzie na sam dół. Przy okazji ten jeden koleś sobie pójdzie stąd. Chociaż wątpię, czy to nastąpi. On nie powinien nam teoretycznie nic zrobić. No i też tak się stało. Super, udało się. No. On tutaj by stał cały czas, dopiero jak pojedziemy, to się odwrócił.
Dobra robota, 47. Ha, sprytny z ciebie sukinsyn. Uuu, zbliżasz się już do legowiska lwa. Ósme piętro będzie całkowicie odcięte przez osiłków, których miałeś już okazję spotkać. Blake Dexter ceni sobie prywatność i wkradnięcie się do pokoju 899 nie będzie łatwym zadaniem. Co gorsza, Dextera pilnuje kawał potężnego ochroniarza, który nie jest, powtarzam, nie jest przyjaźnie nastawiony do intruzów. Powinieneś raczej wysiąść na niższym piętrze i poszukać dyskretniejszej drogi wejścia. Ale komu ja tu mówię? <laughs> Taki Profesjonaliście. A pewnie wszystko już masz rozkminione, co? Dobra, zaraz.
Jak widać, nie dostaniemy się na najwyższe piętro, na ósme. No, nie dostaniemy się na ósme piętro tak od razu windą. Więc weźmiemy tutaj sobie taśmę z filmem, czy co to tam cholera jest.
Halo?
No i trzeba znaleźć jakiś inny sposób, aby dostać się na to właśnie ósme piętro.
Ta, mam bilet. No przecież wiesz. I co, mam je po prostu oddać?
W każdym razie, włączamy tutaj radio. Ano po to, aby odciągnąć tego kolesia, który stoi przy oknie.
Ej, zostań tu, to robota dla dorosłych.
Płacisz, tak?
Tak jest, bo to okno nam się przyda. Pomoże nam w dostaniu się na ósme piętro. Teraz taka ciekawostka, gdybyście ogłuszyli tą pokojówkę, byście mieli kartę kodową i można byłoby przejść tymi drzwiami, które tam były, ale po co? Nie trzeba tego robić absolutnie. Tak jest. No i teraz idziemy do góry, no i zaraz będziemy na ósmym piętrze. Oczywiście nie będziemy tam mile widziani, czyli ta. Twórcy chcieli nas przestraszyć. Ta, udało się dostać na ósme piętro. No i znowu trzeba zmienić przebranie na nasze w sumie pierwsze. Tak jest, bo w tamtym nie mieliśmy tutaj dostępu. No ale dobra, idziemy teraz tutaj w te drzwi.
Możesz mi włączyć to badziewie?
No i poczekamy, co oni tam gadają.
Ha, nie możesz sobie poradzić, biedaku.
Posłuchamy.
Nie, no mogę, no, ale tylko chciałem sprawdzić, czy ty się na tym znasz.
Serio? A powiedzmy, że mam lukę w pamięci. Nie chciałbyś błysnąć wiedzą?
No pewne, żebym chciał, no ale mam ten, no schodów muszę pilnować, więc...
O Jezu, jaki ty jesteś denny.
Mówiłeś coś?
Ja mówiłem, że jesteś sumienny. <clears throat> Sumienny, tak.
Ta, sumienny. Dobra, włączamy to cholerstwo po to, aby odwrócić uwagę strażników, co nam ułatwi nieco drogę. Bo w sumie dużo nam ułatwi, bo bez tego byśmy mieli niezłe kłopoty. Ale dobra, na razie poczekamy, aż ten sobie stąd pójdzie. Okej, możemy wychodzić. Dobra, idziemy trochę powoli za nim. Teraz pójdziemy tutaj w to miejsce i patrzymy, tam jest jeden strażnik, patrzymy, gdzie on jest. Odwrócił się, więc idziemy za nim. O, i czekamy teraz tutaj. Już z Hitmana się powoli Splinter Cell robi. Nie no, żartuję. No ale no co, nie przyznacie, że tutaj zachowujemy się, jakbyśmy w Splinter Cella grali, kurczę? Wymijamy kolesia, proszę bardzo, się odwrócił, idziemy. No i teraz zgadnijcie, po co idziemy. Generalnie można by było już skończyć misję. Ano by można było. Ale my idziemy po dowody.
Ta, no, To pewnie nic, ale
Tak jest, dowody mamy, <laughs> koleś się nie kapnął, że w ogóle coś wzięliśmy.
dmuchać na zimne.
No i generalnie rzecz biorąc teraz będzie najtrudniejszy moment. Trzeba naprawdę dobrze wyczuć sytuację, aby się stąd wydostać.
Okej, sprawdzę, ale tylko dlatego, że masz taki fajny tyłek.
Tak jest. Trzeba najpierw poczekać, aż jeden koleś tutaj wejdzie do środka.
Masz jakieś zwidy, nic tu nie ma.
No, proszę bardzo, jest i on, o wilku mowa. No i dobra, czekamy, aż ten się z powrotem odwróci, no, wróci do normalnego trybu. Przy okazji bierzemy butelkę, no i patrzymy, tutaj koleś podszedł jeden. I szczerze mówiąc, generalnie ci tutaj zaraz za tymi drzwiami w tym momencie nie są problemem. Głównym problemem jest ten koleś, którego wymijaliśmy na początku, co mówiłem, że z Hitmana się Splinter Cell robi. No i to, mówiąc szczerze, on jest największym problemem. I właśnie, widzicie? Gdybym wszedł bez instynktu, już by była misja spalona.
Podejdź tutaj, podejdź, podejdź. Aha, to, żeś się ustroił.
No, a teraz musimy przejść przez kolejne drzwi, żeby było śmieszniej. One są zamknięte, więc Hitek będzie otwierał wytrychem tych drzwi. Nie da się zamknąć. No i trzeba uważać, żeby nie zauważył nas ten koleś, ani tamten po prawo właśnie za tymi otwartymi drzwiami. Ale na szczęście się udało. Okej. Dobra. Tak jest, teraz wchodzimy tutaj w tę kratkę. No i tak naprawdę już mamy koniec misji. No i mamy koniec misji. Tak, oczywiście ocena cień. No, więc to jest maksymalna ocena, jaką można dostać w tej misji. Proszę bardzo, tu macie statystyki z każdej lokacji. No, więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!